Siema. Leszek napisał, nagrasz o posteryzacji i o tym, jak uzyskać gładkie przejścia między kolorami. Proszę cię bardzo. Ok, mamy fotę, dodajemy wypełnianie kolorem i zmieniamy tryb tej warstwy na twarde światło. Jak jeździmy sobie po odcieniach, to nasz efekt się zmienia. Ustawiamy go tak, żeby było git. Teraz wrzucamy czarno-biały filtr, potem wrzucamy mapę gradientu. Ważne, żeby na tym gradiencie ustawić cztery kolory w pozycjach od lewej zero, czterdzieści, sześćdziesiąt i sto procent.
Okay.
Tworzymy z naszej warstwy obiekt inteligentny i możemy uwydatnić szczegóły, zmieniając wartość cieni i świateł. Nasz ziomeczek chciał płynne przejście pomiędzy kolorami. Może źle zrozumiałem, ale potrzebuje on oleju. Właściwie efektu Oily Paint. Ustawiamy go tak, by nie utracić za dużo szczegółów na wrażliwych elementach, na przykład oczach. Jak nazywa się foka bez oka? Tworzymy kopię naszego obrazu i nadupcamy olejem, aż będzie spoko. Skrót do kopiowania efektu to Alt Control F. Na obrazie z efektami maskujemy wrażliwe punkty. Na koniec możemy dodać jeszcze jakieś paprochy i tyle.